Siemanko, z tej strony HaGie. Widzimy się już ostatni raz na tym kanale. Mam dla Was informację, że właśnie odchodzę od y, kanału Pimpello dwanaście, ale nie przestaniemy nagrywać razem wspólnych filmików, takich no na przykład na pewno pojawią się jakieś serie wspólne, które będziemy nagrywać we dwóch. Zachęcam do subskrybowania mojego nowego kanału. Link pojawi się oczywiście w, w opisie filmu, informacje na kanale Pimpello i oczywiście tutaj w adnotacjach powinno się coś wyświetlić, więc zachęcam do subskrybowania. Tam zamieszczę też informacje, na jaki temat będę, po prostu wstawiam tam filmy. Po tym, co tutaj wstawiałem, można spodziewać się oczywiście filmów z gier i różnych tego typu rzeczy, poradników. Szczerze za-, zachęcam gorąco. Trzymajcie się. Do zobaczenia.